Cichutki nie jest.
Tak, sportowy, sportowy wydech ma, więc tutaj troszkę nas zagłuszy.
Cichutki nie jest? Sportowy wydech. Tak, sportowy wydech. Dobra, panowie, proszę mnie tu ładnie poinstruować.
Dzisiaj znajdujemy się w ciekawym aucie.
Czym tak? W torpedzie.
Tak, to jest amerykańska myśl techniczna. W tym przypadku Ford Mustang z dwa tysiące szóstego roku.
Mm.
W ciekaw-, ciekawej konfiguracji, bo tutaj z ośmiocylindrowym silniczkiem o mocy trzystu dwudziestu koni o pojemności cztery i sześć dziesiątych litra.
Ojej.
Tutaj możemy jeszcze powiedzieć, że auto ma zmieniony układ dolotowy. E, ma filtr stożkowy z przegrodą e, termiczną. Dodatkowo w aucie jest zrobiony kompletny wydech, więc będziemy na pewno je dobrze słyszeć.
Tak.
Ojej.
I jest usztywniony samochód.
Ojej. Będzie się działo?
Będzie.
Będzie się działo.
No i tutaj nasz specjalista Piotrek zamontował instalację gazową.
Tak, tutaj zamontowaliśmy, e, zestaw, e, B R C Plug and Drive w wersji Plus, czyli z najnowszym komputerem, najnowszej konfiguracji.
Tak?
I cóż, e, auto amerykańskie, więc tutaj pomówmy też o kosztach, tak?
Aha.
E, z tego tytułu, że to jest silnik V osiem, więc na pewno mało nie pali. W tym przypadku jest to szesnaście litrów benzyny. Tak według statystyk, więc prawdopodobnie bę-, będzie więcej.
Tak, i przy tych wymienionych, wymienionych dolotach i tak dalej szesnaście litrów będzie nam palił. Dobrze, dobrze.
No ale trzymajmy się tej wersji.
Dobra. Trzymajmy się statystyk.
Tak. E, dla porównania w tym przypadku spalanie gazu będzie oscylowało w okolicach osiemnastu litrów, więc już jest bardzo rozsądnie przy dzisiejszej cenie gazu.
To ile będzie, jaka jest oszczędność, Piotruś?
Na każdy tysiącu mamy czterysta pięćdziesiąt złotych, więc to już jest, jest na każdym tysiącu.
Jezu. Na każdym tysiącu. Czyli panowie, panie. O! dziesięć tysięcy przejechanym tym samochodem to jest cztery tysiące dwieście.
Pięćset.
pięćset?
cztery i pół tysiąca.
cztery i pół tysiąca.
cztery i pół tysiąca i zwrot instalacji już jest po około trzynastu tysiącach kilometrów, więc to jest super oszczędność.
Jezu. Rewelacja. Super oszczędny na gazie. Piotruś, ty już wcześniej jeździłeś, żeby sprawdzić, wystroić. Teraz tylko jedziemy, żeby jakby pokazać, że autko sprawuje się fenomenalnie, że test drogowy na gazie przejdzie wyjątkowo, no i bezawaryjnie i komfortowo, prawda?
Tak.
Jeszcze teraz sprawdzasz ostatni raz parametry przed wydaniem tego autka klientowi. Ojej.
No tylko ma dwa tłumiki, więc nie ma, nie ma nic więcej.
Rozumiem.
Nie ma żadnych wygłuszeń.
Nie ma wygłuszeń. To ma jeździć. To ma jeździć i głośno jeździć.
Wyjątkowo. On ma zresztą jeszcze piękny, prawda? On ma inne wyposażenie, Michał. Ostatnio był jakiś Mustang, a chyba trzy? Jaki? trzy i pół?
Tak, tam był silnik trzy i siedem V sześć.
trzy i siedem. Ale wnętrze miał zupełnie inne. Czy to też jest...
Tak, bo tutaj mamy wersję G T. To jest...
A, czyli wersja G T, czyli środek też inny.
Tak.
No widać, bo ten jest wyjątkowy, tak.
Bardziej sportowa wersja.
Jest inny środek, a druga sprawa, tamten był troszkę młodszy.
Rozumiem.
Bo już miał więcej zmian kosmetycznych.
Aha, ale ten jest, powiem wam, taki przyjemny.
Przyjemne.
Przyjemny.
Tutaj takie nawiązanie do klasyki, ta kierownica.
No właśnie tutaj wezmę, poczekaj, pokażę.
Z klasycznego Mustanga.
Tu, tu jest zegarki, zobaczcie Państwo. No fajne, ciekawe.
Teraz Ford właśnie ma taką tendencję do stylizacji aut swoich właśnie w, takich, w takim stylu retro.
Tak? Takie retro? Fajnie.
Auto już jest wystrojone, więc tutaj finalnie już możemy oddać dla klienta.
No tak, ale ja bym chciała jeszcze, żeby poczuć, wiesz, taki klimat i przeciążenie bym chciała, wiecie? O Jezu. Bo zawsze mnie to fascynuje.
Za chwilkę wyjedziemy.
Co?
Za chwilkę wyjedziemy na...
Chwycę cię tu za szyję. W takich autach wszystko mi można? O Jezu! Michał!
Oj.
Ładnie auto przyspiesza, ładnie brzmi, jak,
Przepięknie przyspiesza, pięknie brzmi.
jak typowe amerykańskie V osiem.
O, nawet nam tutaj kolega elegancko podziękował, żeśmy go takim wozem puścili.
Podziękował.
Bo wiedział, że nie ma szans. Wiecie co, wspaniale również to, że auto jeździ komfortowo, no jest no petarda. I prawie, słuchajcie, czterysta pięćdziesiąt złotych między benzyną a gazem. Więc tak naprawdę można pofisiować, co?
No tak, na dzień dzisiejszy przecież e, w litrze benzyny mieści się około chyba trzech litrów e, gazu.
Gaz.
To jest, słuchajcie, niesamowita rzecz.
Proporcja jest, myślę, niesamowita.
Mam nadzieję, szanowni państwo, że usłyszycie. Jak się jedzie ino ino, troszkę, troszkę, to buczy. A jak się już da troszkę, co?
Auto ma sprawiać frajdę. Auto ma sprawiać frajdę.
Sprawia? Sprawia wam frajdę?
Tak.
Zdecydowanie. Na pewno słychać na mieście, że jedziemy.
Ojej!
Sprawia frajdę z jazdy i wzbudza zazdrość przechodniów, tak?
Z pewnością.
Bo mało kto pewnie jeździł.
Na pewno.
Ale pięknie. Jak, Piterku, u ciebie?
W jak najlepszym porządku.
Czy nawet przy takich, tak? Nawet przy takich przeciążeniach też jest pięknie?
Nie. Tak, nie robi na instalacji wrażenia.
Nie robi.
Akurat tutaj ta moc, te sk- skromne trzysta dwadzieścia koni.
Nie robi. No widzicie, na instalacji nie robi to wrażenia.
Ta instalacja ma duży zapas wydajnościowy.
No.
Spokojnie właściciel może dorzucić jeszcze kompresor albo zwiększyć moc w inny sposób.
O jest. No to możliwości właściciel tego Mustanga ma ogromne.
Są. Duży.
Cały czas nam się tam rysują wykresy.
Tak.
Tak.
Oj.
Taka diagnostyka, jak w szpitalu lekarza.
Taka. Aha. Jak...
Jeszcze
Czyli panie doktorze, jak tam? Panie, panie,
Pac- pacjent żyje.
pacjent żyje.
pacjent żyje, ma się dobrze?
Pacjent żyje pomimo, że linie są ciągłe.
Szarpany? Ale to przez pedał chyba gazu, Michała.
Tak.
Michał, nie szarp pedałem tych linii. O Boż.
Ma czym oddychać.
Co?
Ma czym oddychać pacjent.
No ma. Zawsze ta zawrotka kojarzy mi się z czymś wyjątkowym. Co, Michał?
Przyspieszaniem.
Przyspieszaniem. Panie doktorze, jak tam linie? Ty jakie sta- ty stabilne, zobaczcie Państwo, tam się nic nie dzieje.
Niestabilne.
A tu potem ju, ju.
Musimy się pochwalić od razu przy okazji tego filmu, że dzisiaj strzeliło nam tysiąc subskrybentów na YouTubie.
No. Tak, tysiąc i ponad milion, czyli już mamy...
Tak.
Już bijemy, tak, kolejny rekord.
Dokładnie.
Dzięki temu Mustangowi na pewno nam oglądalność wzrośnie, prawda?
Skoczy jeszcze bardziej.
Skoczy jeszcze bardziej.
No na pewno, bo staramy się zawsze pokazywać jakieś ciekawe autka.
Tak.
Um, nietypowe konstrukcje takie, co każdy jeździ i widzi na ulicach, tylko też jakieś tam potrafimy wyhaczyć rodzynki.
Tak. Ojej, o! Jezusicku. Nie no, jest piękny. Michał, o Jezu. O Boże mnie. Ja rozumiem, że ym, w normalnym użytkowaniu tak się go nie użytkuje. Tylko my go sprawdzamy teraz pod każdym obciążeniem.
Dokładnie.
Tak?
Tak.
I go sprawdziliśmy.
W sumie takie auta z reguły kupują ludzie, którzy chcą mieć frajdę z jazdy, więc tutaj ee, na pewno go będą, będzie ktoś dociskał, bo do tego, do takich celów to auto stworzone jest, tak, że
To auto stworzone. Tak jest.
Nikt spokojnie nie planuje jeździć, możemy tak powiedzieć. No chyba, że z dziećmi z tym.
Tak. Jest dobre. Fajny chłopak. Fajny chłopak z tego Mustanga. Piotrze, teraz e, jedziemy, właśnie zdążamy już do Energy. Ja mogę powiedzieć, że wyjątkowe doznania, fajny samochód. Taki naprawdę polecamy. Teraz wiem, że po montażu gazu no nic się nie zmienia, jest komfortowy na jednym, drugim paliwie. Nie ma problemu żadnego, a dodatkowo naprawdę bardzo dużo pieniędzy takim właścicielom, takich właśnie Mustangów zostaje w kieszeni. Też widzę, że cały czas śledzisz mapy, patrzysz te wszystkie wykresy, więc chciałabym się tylko upewnić, że już jedziemy do firmy i spokojnie możemy...
nie, już, już jedziemy do firmy, już jest, wszystko jest prac, jak najbardziej, tak.
Tak. I możemy spokojnie klientowi oddać ten samochód, tak? Z prawdziwą przyjemnością i bez obaw.
Tak.
Tak?
Jak najbardziej.
No to super. Także, szanowni Państwo, zapraszamy do Energy. Wykonamy swoją pracę solidnie, dzięki czemu będziecie się Państwo cieszyć samochodem przez długie lata na obu paliwach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.